Dzień dobry, ja nazywam się Karolina Sokołowska, jestem seksedukatorką w Erotic Med i dzisiaj przygotowałam kilka wspaniałych pomysłów na walentynkowy prezent. Walentynki zbliżają się do nas dużymi krokami, natomiast bardzo duża część z Was pragnie podarować tej drugiej osobie coś, co jest bardzo osobiste i wyjątkowe i często właśnie kierujecie swoje pierwsze kroki do nas, do sklepu erotycznego. Natomiast często również macie takie wrażenie, że taki prezent może nie do końca być komfortowy dla tej drugiej osoby, że może wprowadzić ją w pewien rodzaj zakłopotania, że może sprawić, że poczuje się ona zawstydzona, co oczywiście jest nieuzasadnione, ponieważ mam kilka takich propozycji, które są zupełnie neutralne i na pewno nie doprowadzą do, do takiego poczucia, że ten prezent jest zbyt osobisty. I na pewno takim prezentem będą perfumy. Perfumy są często wybierane jako prezent i bardzo często kojarzą się właśnie z taką elegancją, z takim zadbaniem o siebie. Ja mogę zaproponować perfumy, które mają troszkę więcej supermocy, ponieważ są wzbogacone feromonami. Feromony to są takie substancje semiochemiczne, które przesyłają określony sygnał do mózgu. My nie wyczuwamy ich, nie wiemy, że mamy z nimi do czynienia, natomiast one sobie działają i wywołują pewną reakcję. Na przykład ten czerwony flakon ma za specjalne zadanie wywołanie takiego podniecenia, erotycznego zainteresowania jakąś osobą. Może on obdarowanej kobiecie dodać po prostu pewności siebie, sprawić, że poczuje się atrakcyjna, że poczuje się pożądana, że poczuje, że ma to zainteresowanie, w związku z czym jej taka samoocena na pewno się podniesie. Dzięki temu ona staje się sama z siebie po prostu troszkę bardziej seksowna, troszkę bardziej pewna siebie, a to są właśnie takie cechy, które przyciągają takie właśnie zainteresowanie. Do poprawienia takiej atmosfery między partnerami, takiego podgrzania, właśnie takiego dodania mm, troszkę pazurka, to jest na pewno świetna propozycja i myślę, że nawet warto używać tych perfum w parze. Drugą propozycją perfum o świetnym, rewelacyjnym zapachu, w którym w salonie jesteśmy tutaj jako obsługa absolutnie zakochana, to te niebieskie flakoniki. Ten jest akurat dla pań ze złotymi dodatkami. I ten flakonik zawiera płyn, który pozwala wzbudzić uczucie zaufania, bezpieczeństwa, odpowiedzialności. Pomoże w budowaniu takiego trwałego związku, w budowaniu właśnie takiego zaufania w związku, w budowaniu bliskości. Także na pewno jest to produkt, który podniesie wasz, wyniesie wasz związek na zupełnie nowy poziom. Wzmacnia więzi, ale też nie tylko e, takie więzi prywatne. Może być z powodzeniem wykorzystane również w pracy, w budowaniu właśnie więzi zawodowych z przełożonymi, z zespołem, z klientami, e, z podwładnymi. Po prostu świetnie się sprawdzi w takim dodawaniu sobie autorytetu. Jeżeli chodzi o trzecią serię, to te feromony to, jest, to są feromony, które mają największe stężenie takich substancji semiochemicznych, są bardzo mocno dopracowane pod tym kątem, żeby umożliwiać zdobywanie własnych i skłaniać jakby osoby z zewnątrz, osoby z otoczenia, aby nam w tym pomagały, czyli e, troszeczkę bardziej skupiają się na tym, żeby przekonywać osoby, e, które nas otaczają, do przychylności, e, do e, właśnie pomocy, do takiej, można powiedzieć, ułatwiania nam wielu spraw. Więc generalnie jest to coś, co może nam mocno pomóc w drodze, gdziekolwiek zmierzamy i na pewno sprawia, że świat jest taki dużo bardziej przyjazny, więc wydaje mi się, że idealny prezent, bo co można lepszego podarować niż właśnie taką przychylność świata. I tutaj kończymy takie delikatne prezenty, przechodzimy do troszeczkę bardziej pikantnych propozycji. Jeżeli chodzi o kobietę, to na pewno mogę zaproponować jedną z naszych nowości. To jest produkt, który wyglądem może sugerować jeden z wibratorów, który dość często u nas gościł na kanale. Natomiast to jest zupełna nowość. Nawet ciężko jest mi go nazwać. Ciężko go jest nazwać wibratorem, bo on nie wibruje, a wykonuje rotujący ruch. Tutaj oczywiście mamy mm, charakterystyczną dla marki Lelo e, taką wypustkę soniczną, e, która sprawia, że e, łechtaczka jest stymulowana głębiej, w związku z czym bodźce są dużo bardziej wyraźne, dużo intensywniejsze, bardziej przyjemne, no i sięgają na pewno tam, gdzie nie sięgają takie mechaniczne bodźce jak wibracja właśnie, czy jak podmuchy powietrza, jak ciśnienie. Natomiast ten produkt jest naprawdę rewelacyjny. On czerpie wiele z samych najlepszych produktów, takich bestsellerów marki Lelo, czyli wibratora Idy, który właśnie miał ten rotujący ruch, oraz Sony, która właśnie tą soniczną stymulacją zasłynęła, zaskarbiła sobie miłość wszystkich pań. Jest to gadżet, który budzi duże zainteresowania, ponieważ jest, można powiedzieć, zupełnie połączeniem nowych rzeczy na rynku, ale takich, które już bardzo mocno się sprawdziły. Kolejnym produktem, który mogę tutaj zaproponować, to bardziej taki produkt do ćwiczeń i do utrzymania dobrej kondycji mięśni Kegla. I to jest po prostu osobisty, personalny coach mięśni Kegla. On jest naprawdę mocno naszpikowany technologią, wszędzie ma czujniczki właśnie nacisku.
Więc jak, jeśli go włączymy, to on po prostu przy każdym ściśnięciu będzie nagradzał e, wibracją osobę, która będzie na nim ćwiczyć. E, czyli motywuje on do ćwiczeń, nie trzeba się zmuszać do tych ćwiczeń, on będzie nam przypominać o tej regularnej, o tej regularności, o tym e, ćwiczeniu właśnie e, mięśni. Będzie dawał nam, wyznaczał zadania, będzie nagradzał za ich realizację, więc to jest coś bardziej zaawansowanego niż po prostu kuleczki, coś, co dodatkowo pracuje właśnie nad motywacją. Także myślę, że jest to fajny, fajny pomysł na prezent dla osoby, która może nie do końca jest systematyczna i która może potrzebuje właśnie takiego przyciśnięcia, takiego pilnowania, takiego bardziej coachowego nastawienia. To jest naprawdę coś, co sprawdzi się doskonale w tej roli. No i ostatnia rzecz, która właśnie do nas dotarła do salonu po tym, jak absolutnie została wymieciona do zera z naszych półeczek, i to jest sterowany za pomocą aplikacji te- telefonicznej masażer do łechtaczki. On już chyba gdzieś występował w którymś z filmików, natomiast na pewno warto o nim wspomnieć. Tą część wkładamy do bielizny. Ona jest oczywiście zakrzywiona ergonomicznie, anatomicznie, tak jak e, powinna być zakrzywiona, żeby jak najlepiej stymulować okolice klitoris. Tutaj mamy taki piękny złoty magnesik, który po prostu przyczepiamy do bielizny, więc bielizna znajduje się pomiędzy, pomiędzy magnesem a masażerem. I on oczywiście wibruje, on jest sterowany za pomocą aplikacji, ale może być także sterowany za pomocą pilota. Jeżeli wolicie tą formę sterowania, to jak najbardziej nie ma absolutnie żadnego problemu. Natomiast ma on w zestawie również taką wypustkę, którą można bez problemu tutaj po prostu nałożyć na tą część. I ta wypustka zamienia go w wibrator, taki pełno, pełnoprawny dopochwowy wibrator oraz masażer do łechtaczki. Innowacyjne rozwiązanie łączące w sobie dwie funkcje tak de facto i pozwala też na zabawę taką niegrzeczną troszeczkę właśnie w terenie, pozwala wynieść tą zabawę poza sypialnię i troszeczkę adrenalinki dodać tym, tej wspólnej zabawie. Na pewno po obydwu stronach ta zabawa będzie przednia. <laughs> I to wszystkie propozycje, które ja na dzisiaj przygotowałam, ale oczywiście w salonie myślę możemy znaleźć sporo więcej rzeczy, które spodobają się akurat waszej osobie partnerskiej, waszej pani, waszej kobiecie. Także zapraszamy, możecie też nam zadawać pytania przez WhatsAppa, możecie zadawać nam pytania na czacie i możecie oczywiście do nas dzwonić. Jakakolwiek forma kontaktu jest dla nas super. Nie wahajcie się skorzystać z naszej pomocy. A ja się żegnam i życzę miłego wieczoru.